To wyjątkowy i jednocześnie trudny rok szkolny dla wielu placówek, także dla Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Krośnie Odrzańskim. Uczniowie tej szkoły również podlegają koronawirusowym obostrzeniom. Okazuje się, że nie przeszkadza im to jednak w osiąganiu sukcesów. Tym razem był to sukces w zielonogórskim konkursie skrzypcowym.
Czwarty zielonogórski konkurs skrzypcowy odbywał się w Zielonej Górze w Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. Wystartowały w tym konkursie nasze dwie uczennice, Laura Kusko i Zuzia Przyspolewska. Bardzo ładnie się zaprezentowały w swojej grupie, uzyskały czwarte miejsce ex aequo. No, trzeba dodać, że była to bardzo nietypowa edycja konkursu, jak właściwie wszystko w roku dwa tysiące dwudziestym jest inne.
Pandemia koronawirusa wymusiła na organizatorach nietypowy przebieg konkursu. Zamiast występów przed jury i publicznością, konkurs przeprowadzono w formule nagrań audio-wideo.
Dziewczyny nie miały możliwości wystąpienia przed publicznością, przed jurorami bezpośrednio na żywo, tylko przygotowywały nagranie swojego występu i na podstawie nagrań wszyscy uczestnicy byli oceniani w tym konkursie.
W konkursie wzięło udział osiemnastu uczniów ze szkół muzycznych z regionu województwa lubuskiego. Szkoła muzyczna w Krośnie Odrzańskim stara się dostosować do panującej sytuacji pandemicznej, podobnie jak jej uczniowie, którzy nie mają możliwości zaprezentowania swojego talentu przed publicznością. Dlatego grają z domu, ale efekty ich pracy są dostępne w internecie.
Tutaj nauczyciele wpadli na pomysł, aby właśnie prezentację dzieci umieszczać na naszym Facebooku szkolnym. I w związku z tym co kilka dni dzieci, które czują się gotowe, czują się na siłach, chcą się podzielić właśnie radością z muzykowania, pokazaniem tego, co przygotowały, no mają możliwość oczywiście we współpracy z nauczycielami zaprezentowania swoich właśnie produkcji muzycznych, swoich występów domowych gdzieś tam szerszemu gronu.
Warto śledzić facebookowy profil Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Krośnie Odrzańskim, chociażby po to, by obejrzeć wyjątkowy koncert klasy pierwszej. Wyjątkowy, bo przeprowadzony nie tak jak dotychczas, a tak jak można, czyli za pomocą internetu.
Klasa pierwsza ma w każdym roku szkolnym swój pierwszy występ w grudniu, w okolicach właśnie gdzieś tam szóstego, ósmego grudnia. No również w tym roku musieliśmy inaczej to zorganizować. Pierwszaki są bardzo przejęte swoim występem. Jest to zawsze bardzo wyjątkowa uroczystość, na którą przychodzą rodzice, dziadkowie, inni krewni, często panie ze szkół podstawowych. Także jest to naprawdę bardzo wyjątkowy koncert, bo, bo to pierwszy występ przed publicznością, gdzie trzeba właśnie oprócz tego, że pięknie nauczyć się grać, trzeba również odpowiednio się ubrać, zaprezentować.
Uczniom gratulujemy sukcesów i życzymy wytrwałości w dalszej nauce zdalnej, bo w końcu będzie powrót do tradycyjnego trybu nauczania.